No to czas.
Ciekawe.
Start!
Dobrze, więc słuchajcie, dzisiejszym gościem jest Kuba. E, to ja.
Kuba Wojewódzki, czyli jeden z najbardziej znanych dziennikarzy i showmenów w Polsce. Od lat jest gospodarzem swojego autorskiego programu Kuba Wojewódzki.
Trochę inaczej robimy e, ten początek, bo chcemy naszych uczestników troszeczkę zestresować, zaskoczyć, więc Kuba powie im po prostu: siema, to ja, z- zróbcie coś tutaj z tą panią śmiesznego, zatańczcie z nią, e, kurde, poloneza, nie? Więc e, <laughs> będzie zabawnie.
A swoje sondy uliczne uczestnicy będą przeprowadzać dzisiaj w parach. Kasia będzie z Kubą Paniczko, Pola z Martą, a Zbychu z Kubą Jurkiem. Ula la la la, ale duety!
Tak, jesteśmy pierwszą parą, trochę presja, ale wydaje mi się, że już jesteśmy tutaj tyle czasu, że no dzisiaj po prostu atakujemy. Jeszcze rynek krakowski, a my nie boimy się, nie mamy żadnych granic raczej. Dzisiejsze zadanie zaczęło się w ten sposób, że wysłali nas na rynek Krakowa i mieliśmy robić sondę uliczną.
Chłopaki, wy już zaczęliście? Wy już zaczęliście sobie działać?
No już wychodzimy i szukamy fajnych osób.